Witam w programie redakcyjnym pod tytułem. Dzisiaj opowiem Wam o włosach. Pokażę Wam, jak włosy działają i czego nie można z włosami robić. Zapraszam do oglądania. Witam z powrotem w moim mobilnym studiu, tutaj w plenerze. Dzisiaj jest odcinek o włosach. Jak widzicie, na potrzeby odcinka zrobiłem sobie taki dostojny fryz. Opowiem Wam taką krótką genezę włosów, historię związaną z włosami i co można robić i czego nie można robić z włosami. No to tak. Po pierwsze, skąd pochodzą włosy? Jak byliśmy kiedyś dawno temu Homo sapiens, chodziliśmy sobie na rękach czterech, a nie dwóch. To jeden taki gościu, on się nazywał Sapiens, wymyślił se, że mu jest zimno. No to powiedział, urosnę sobie włosy. No to wziął, skupił się i włosy mu urosły. I w taki sposób mamy teraz włosy, bo proces ewolucji, stworzenie człowieka, wybuch nuklearny. Co robią włosy? Włosy ocieplają naszą głowę i tkanki tłuszczowe przed komarami, owadami i kleszczami. Tak samo włosy pomagają przed ukąszeniami. Włosy pomagają przed ukąszeniami węży i salamandry. I teraz co można robić z włosami, a czego nie można? Z włosami można na przykład, można je chwycić w dwie ręce i można sobie je uczesać i to jest w sumie tyle, bo innych rzeczy z włosami nie można robić. Nie można się w nich kąpać, nie można ich czesać.
A młody się spierdziel.
Zamknij się. Nie można palić kurwa fajeczek, nie można się narkotyzować z długimi włosami i aby to robić, trzeba być łysym. Łysy to znaczy, że się nie ma włosów. Teraz Wam w praktyce zademonstruję, co się dzieje, gdy taką sobie właśnie kurwa fajeczkę zapalimy i jakie są tego zagrożenia, mając długie włosy.
Więc tak, mamy tutaj nasz manekin i przypuśćmy, siedzimy sobie z kolegą i palimy sobie kurwa fajeczkę, prawda? Nasz kolega się niechcąco oblał kubusiem flejem. No i siedzimy sobie tak, mówimy: długowłosy kolego, chcesz fajeczkę? No to bierzemy fajeczkę, odpalamy fajeczkę i mówimy: kolego, może chcesz fajeczkę? I nasz kolega się podpala. Jak widzimy, pali sobie fajeczkę i cały płonie. Otóż i kolega nie żyje. Otóż tak się kończy palenie kurwa fajeczek, więc paleniu mówimy nie, mając długie włosy. No i tyle, bo jak widzicie, jest zagrożenie tutaj pożaru, więc bierzemy taką fajeczkę, łamiemy, tu też łamiemy, wrzucamy na ziemię, wyrzucamy do kosza. To już koniec dzisiejszego krótkiego odcinka o włosach. Dziękuję za uwagę. Co ty kurwa?